20 czerwca na antenie programu Pierwszego Polskiego Radia rozpoczęła się 45. edycja programu Lato z Radiem. Tegoroczna trasa Lata z Radiem rozpocznie się 25 czerwca w Legionowie.
Ponad 30 gwiazd polskiej muzyki w 18 miastach.
27 sierpnia na deskach kutnowskiej sceny wystąpią Centrum Uśmiechu, Maleo Reggae, Andrzej Piaseczny i Rafał Brzozowski.
W kalejdoskop szczęścia chcesz wiarę dać, choćby nie był dany już nam.
Tak blisko, tak blisko jak ja. Nie był ciebie nikt tak blisko i nie poddał twoim zmysłom jak ja.
Początek imprezy zawsze o godzinie 16, finał około godziny 23. Zapraszamy serdecznie.